Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy.
Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. W Jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Można powiedzieć, że dzisiejsza Ewangelia jest trudna nie tylko ze względu na to, że święty Jan, pisząc prolog, uczynił go dosyć skomplikowanym tekstem, ale między innymi dlatego, że w okresie Bożego Narodzenia ona pojawia się trzy razy. Pierwszy raz w dzień Narodzenia Pańskiego, we mszach w ciągu dnia, drugi raz 31 grudnia i trzeci raz jest właśnie dzisiaj. I można powiedzieć, że na krótkim etapie czasu kapłan, który przygotowuje homilię, który rozważa słowo, musi zmierzyć się z tym tekstem, próbując wychwycić w nim treści, którymi mógłby się podzielić. I dzisiaj, kiedy tak przeżywałem na nowo tą Ewangelię i kiedy tak próbowałem powiązać sobie jej treść z rokiem jubileuszowym, który rozpoczęliśmy, sięgnąłem, i zresztą każdego zachęcam do tego, do bulli papieża Franciszka, która ten rok jubileuszowy ogłasza. Ta bulla rozpoczyna się słowami: nadzieja zawieść nie może. To nie są słowa papieża. On cytuje tutaj świętego Pawła, pokazując nam bardzo piękną perspektywę nadziei jako źródła pewności. Pięknie komentuje te słowa papież Benedykt XVI, kiedy mówi: naszą nadzieję pokładamy w Bogu, nie w sensie jakiejś ogólnikowej religijności albo też fatalizmu pod przykrywką wiary.
Ufamy Bogu, który w Jezusie Chrystusie w sposób pełny i ostateczny objawił swoją wolę bycia z człowiekiem, wolę uczestniczenia w jego historii, aby nas wszystkich poprowadzić do swojego Królestwa miłości i życia. I mamy tutaj pierwszą bardzo ważną treść mówiącą nam o nadziei chrześcijańskiej. Ta nadzieja chrześcijańska nie jest związana z czymś, nie jest związana z ideą, nie jest związana z jakimś prądem myślowym. Ona jest związana z osobą, z osobą Boga. To Bóg, który staje się gwarantem tejże nadziei. To w Nim ona znajduje swoje źródło i w Nim znajduje swoje wypełnienie. A powiedzmy sobie szczerze, pewność tej nadziei opowiada nam tajemnica Bożego Narodzenia, bo ona ukazuje nam Boga, który chciał być z nami. Chciał być z nami tak bardzo, tak mocno, że stał się jednym z nas, że zaistniał jako człowiek w historii świata. Ale spoglądanie na nadzieję, która jest źródło, która wiąże się z historyczną obecnością Boga, nie musi dotyczyć tylko tych wielkich spraw całego świata, bo Pan Bóg, który jest w historii świata, był, będzie, bo On nie jest obojętny na to, coś stworzył, chce być też obecny w historii życia poszczególnych ludzi. I tutaj jak gdyby jest piękna ta realizacja dzisiejszej Ewangelii, a Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Chrystus zamieszkał wśród nas, aby każdy człowiek mógł doświadczyć Jego obecności, każdy człowiek mógł się z Nim spotkać. I znowu papież Benedykt podpowie, drodzy przyjaciele, to jest prawdziwy powód do nadziei ludzkości. Historia ma sens, gdyż zamieszkuje ją mądrość Boga. I znowu druga taka myśl dotycząca nadziei chrześcijańskiej, ona jest źródłem sensu w jakiś sposób. Zobaczcie, człowiek, który nie doświadcza nadziei, człowiek, który żyje poza nadzieją, to jest bardzo często człowiek, który nie widzi sensu swojego życia, nie widzi sensu w niczym. Utrata nadziei bardzo często wiąże się z utratą sensu. To nadzieja nadaje sens, bo nawet wtedy, kiedy wydawać by się mogło, że jest źle, że jest trudno, nadzieja daje mi punkt wyjścia z tego. Tak? Widzę dzięki nadziei możliwości. Tak? Widzę sens na przykład walki, widzę sens starania się o swoje zdrowie, widzę sens zatroszczenia się w chorobie o coś, widzę sens podjęcia, nie wiem, rehabilitacji, czegokolwiek. To nadzieja staje się tutaj motorem mojego działania. Nadzieja staje się źródłem usensownienia pewnych działań, które podejmuję.
Historia ma sens i na tym globalnym obszarze, i na tym bardzo indywidualnym obszarze mojego życia. Właśnie dzięki Chrystusowi, który jest źródłem nadziei. Ale tutaj papież czyni jeszcze zastrzeżenie. Boży plan nie spełnia się automatycznie, ponieważ jest zamysłem miłości, a miłość rodzi wolność i wymaga wolności. Tak na dobrą sprawę ta nadzieja, która związana jest z Bogiem, oparta jest na miłości i wolności. I tak na dobrą sprawę można by powiedzieć, stąd w pewien sposób wynika usprawiedliwienie, złe słowo, wyjaśnienie, skąd bierze się zło. Bo kiedy ja staję we wolności wobec tajemnicy Boga, to mam prawo wybrać Go, przyjąć Go i pójść za Nim, ale mam też prawo Go odrzucić i odtrącić. I tak na dobrą sprawę zło, którego doświadczyć mogę nawet jeśli chcę żyć z Panem Bogiem, zawsze w jakiś sposób wynika z wolności, może nie mojego wyboru, ale wyboru drugiego człowieka. I cała ta tajemnica ukazuje nam tę prawdę o wielkiej mocy wolności człowieka, którą został obdarowany. Bo człowiek w wolności może wybrać miłość, dobro i piękno, ale może go nie wybrać. I czasami ten brak wyboru dobra odbija się na życiu innych. I to nie jest kwestia Pana Boga. Nie da się zwalić winy na Niego. Chyba że winą jest to, że dał nam wolność, że kocha nas tak bardzo, że chce, byśmy byli wolnymi. Miłość rodzi wolność i wymaga wolności. Tak więc, kiedy staję wobec tajemnicy Boga, który daje mi nadzieję, staję we wolności wyboru. I sprowadza się to wszystko tak naprawdę do jednej rzeczy. Ja mogę osobiście przyjąć słowo Chrystusa w moim życiu. I powinienem chcieć wybierać Go zawsze dzień po dniu. On jest światłością prawdziwą, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Jeśli to dostrzegę i będę Go wybierał, stanie się On dla mnie także źródłem i dawcą nadziei. Właściwie wydaje mi się, że kiedy wchodzimy w rok jubileuszu, musimy się bardzo mocno na tym skupić, że tajemnica Boga wśród nas, tajemnica Boga, który chce być źródłem nadziei, tak naprawdę cały czas stawia mnie wobec zadania, wobec konieczności wyboru. To ja muszę Go wybrać. On wybrał mnie już uprzednio. Ale teraz ja swoim aktem woli muszę ten wybór potwierdzić i zaakceptować.